Rozpoczyna się kolejna edycja programu stypendialnego. O stypendium prezydenta walczą studenci i doktoranci, którzy studiują na preferowanych kierunkach oraz uzyskali minimalną średnią ocen z egzaminów przynajmniej z dwóch semestrów. Stypendia przeznaczone są również dla kandydatów, których badania mogą być wykorzystywane przez przedsiębiorstwa prowadzące działalność na lokalnym rynku.
Muszą to być osoby, które mają minimum średnią cztery i pół z dwóch ostatnich semestrów oraz studiować na kierunkach preferowanych przez komisję konkursową, a szczegóły konkursu można znaleźć na stronach internetowych urzędu.
Same osiągnięcia naukowe to nie wszystko. Należy dostarczyć prawidłowo wypełniony wniosek wraz z niezbędnymi załącznikami. Wzór formularzu należy pobrać ze strony Biura Informacji Publicznej Urzędu Miasta.
Przede wszystkim należy się zgłosić w dniach od pierwszego do dziewiątego marca do Urzędu Miasta Szczecin, do Wydziału Rozwoju Miasta i złożyć komplet dokumentów.
Więcej na temat naboru można dowiedzieć się na stronie internetowej Urzędu Miasta. Tam zamieszczone są szczegółowe informacje oraz instrukcje formularzy wniosku dla studentów i doktorantów.